Hej, siemano, słuchajcie. Zainspirowany Marcinem, razem z młodym członkiem rodziny, postanowiłem wpaść na ściankę wspinaczkową. Jak to wygląda? Patrzcie. Takie różne tutaj wyciągi, szlaki, skałki, różne trudności tutaj do treningu, tutaj do opuszczania. Tutaj jeszcze jeden osobny taki, o, pod takim nachyleniem, pod takim kątem. Tutaj dla dzieciaków, tutaj dla też takich innych, drzewo jakieś też jakby co, żeby się można wspinać. No i co? My zaraz też wspinamy. Marcin, kurczę, normalnie wielkie dzięki za to. Zaraz się przebieramy i wspinamy. Jedna z piękniejszych rzeczy, która mi się w życiu przydarzyła. Dzięki, naprawdę bardzo się cieszę, że dawałeś mi pierwsze lekcje, jeżeli chodzi o wspinanie. Pozdrawiam. Siemano, cześć Marcin.